Na ulicy rabuś nagle próbuje wyrwać dziewczynie torebkę. Tymczasem jej mąż ucieka. Rozczarowana Julie oddaje rabusiowi swój telefon. Następnie daje mu wszystkie swoje pieniądze i mówi: „Mój mąż mnie opuścił”. Złodziej wtedy proponuje pewien pomysł, oferując pomoc w sprawdzeniu lojalności jej męża. W międzyczasie mąż Julie, Mike, wpada do firmowej toalety i widzi zdjęcie porwanej Julie. Podąża za śladami wskazówek na podłodze, które prowadzą go do Julie, która wydaje się być związana. Nagle złodziej uderza go od tyłu, pozbawiając go przytomności. Gdy Mike się budzi, odkrywa, że jest przywiązany do krzesła. Złodziej pyta o kod do sejfu, a Mike odmawia jego podania. Złodziej grozi, że skrzywdzi Julie, jeśli Mike nie będzie współpracował. Mike upiera się, że nie zna kodu. Złodziej zakłada Mike'owi kaptur na głowę, udając, że eskaluje sytuację. Julie wydaje z siebie dramatyczny krzyk i pokazuje złodziejowi kciuk w górę, jednocześnie udając płacz z bólu. Złodziej zaczyna uderzać przedmiotami po pokoju, potęgując napięcie. Mike przerażony pod kapturem, a w końcu złodziej zdejmuje kaptur i mówi Mike'owi, że teraz jego kolej. Spanikowany Mike mówi, że może podać kod, ale prosi o równy udział w majątku, a Julie mówi, że zadzwoni na policję, jeśli zabiorą pieniądze. W odpowiedzi Mike prosi złodzieja, aby zastrzelił Julie, więc złodziej podaje Mike'owi pistolet. Mike celuje w Julie, gotowy do strzału. Ale gdy Mike pociąga za spust, orientuje się, że to tylko zapalniczka. Tylko w chwilach kryzysu naprawdę widać, jaki jest człowiek.